Cześć, dzień dobry. Wymyśliłam sobie taką nową serię. 7 dni, 7 stylizacji. Oczywiście nie jest ona nowa <clears throat> na YouTubie, natomiast u mnie ona jest nowa. Oczywiście będzie to 7 dni stylizacji lumpeksowych, a że dzisiaj jest poniedziałek, to wydaje mi się, że to jest bardzo fajny dzień na otwarcie tej serii, ponieważ pierwszy dzień tygodnia to i pierwsza stylizacja. A dzisiejsza stylizacja jest bardzo prosta, monochromatyczna, praktycznie cała czarna albo prawie cała czarna, ponieważ buty nie są czarne, ale w ciemnym, jednolitym kolorze. Także pogoda dzisiaj pozwala na założenie czegoś na długi rękaw, a właściwie nawet wymaga założenia czegoś na długi rękaw. W związku z powyższym już Wam pokazuję, jak całość tej stylizacji się prezentuje. A całość prezentuje się właśnie tak. Na górze mam czarną, bardzo miękką, taką zdobioną bluzeczkę, która, słuchajcie, nie ma żadnej marki. To znaczy ona ma taką, wiecie, metkę wszytą pod tytułem Made in Italy, która się bardzo często w lumpeksach zdarza, taka, wiecie, niby włoszczyzna, natomiast <clears throat> żadna to marka, ale muszę przyznać, że jak na taką markę bez marki to jest świetna jakość i powiem Wam, że właśnie dlatego skusiłam się na tą bluzkę, bo tak jak praktycznie niczego nie mierzę w lumpeksach, tak tą bluzkę przymierzyłam, bo miałam czas, nie kupowałam jej na jakiejś tam głębokiej wyprzedaży, tylko chyba na 50%, więc nie było specjalnie wiele osób chętnych do oglądania rzeczy, także ja ją po prostu przymierzyłam i to, w jaki sposób ona na mnie leży, urzekło mnie niesamowicie, a poza tym, wiecie, czarna, a ja kocham czerń i do tego jeszcze idealnie leżąca przede wszystkim w ramionach i idealny długi rękaw, idealnie, ponieważ u mnie rękawy zwykle kończą się tutaj, a to było szyte na takie małe dziewczę jak ja, więc idealnie mi się to podoba. Zobaczcie. Pokażę Wam z bliska te wszystkie szczegóły tej bluzeczki. O, ona ma tutaj na pagonach taką gipiurę przyszytą i to są ponaklejane dżeciki, które mam nadzieję, że nie odlecą, ponieważ po pierwszym praniu, tak jak ją wyprałam po przyniesieniu, nic jej się nie stało, aczkolwiek prałam ją w ręce, bo naprawdę ona mi się bardzo podoba i chciałam zatrzymać ją na dłużej sobie. Nie chciałam, żeby była tylko na chwilkę, więc wydaje mi się, że będzie ok, bo naprawdę, uwierzcie mi, jakość wykonania to jest 95% wiskoza, 5% elastan, także idealny skład. <clears throat> Coś mi wpadło w gardło. I tego samego dnia w tym samym sklepie kupiłam właśnie spódniczkę, którą mam na sobie i to, wiecie, jest spódniczka taka prosta, dla mnie przed kolanko, dla wyższej osoby do połowy uda. I to jest spódniczka ołówkowa, znaczy właściwie to nie ołówkowa, ale prosta, z Solara.
To jest bardzo poprawiający humor rozmiar, ponieważ to jest rozmiar 34. On nie ma nic wspólnego z rozmiarem 34, bo ja noszę takie 36, 38 na dole i ona jest na mnie luźniutka, więc to taki, wiecie, trik dla poprawienia humoru kupującego. To tak dla żartu z tym rozmiarem, ponieważ wiecie, w lumpeksach i tak kupujemy to, co jest, a nie w danym rozmiarze nie szukamy po rozmiarach, także to tak po prostu na marginesie. W każdym razie uwielbiam nosić to razem. Razem to kupiłam i razem to noszę. Bardzo dobrze mi się to sprawdza. Idealna jest długość tej spódniczki jak dla mnie. Ona ma z tyłu takie, wiecie, fejkowe dwie imitacje, fejkowe kieszonki. Tutaj kieszonki takie prawdziwe i o, jest tak w takim dosyć dobrym miejscu w pasie, nie za nisko, nie za wysoko. Także tak się właśnie przedstawia ten zestaw i zaraz pokażę Wam butki. Do tych ciuszków założyłam sobie skórzane baleriny. I co jest śmieszne, chyba też z tego samego sklepu, ale nie z tego samego dnia, bo te balerinki, zaraz Wam pokażę, kupowałam rzeczywiście na wyprzedaży za 3 zł. I już Wam je pokazuję. Muszę zdjąć z nogi, zobaczcie. To są takie typowe balerinki, balerinki. Nawet mają tutaj tak ścięte czubki jak balerinki. Niby okrągłe, ale tak nie do końca. Słuchajcie, to są baleriny włoskiej marki Ego. Pokażę obydwa może. I to jest taki, wiecie co, nie wiem co to jest za kolor. To jest coś pomiędzy srebrem, złotem, brązem, miedzią. Ciężko w zależności od tego, jak światło pada, tak one wyglądają. Buciki są w idealnym stanie. Jedyne co to widać na podeszwie, że były chodzone, bo to jest skóra pod spodem, więc no wiadomo, na skórze zawsze będą ślady, choćby były przez jeden dzień noszone. Ja teraz pokażę Wam, jak to się w całości komponuje. Buciki tak się, słuchajcie, prezentują. Takie idealne butki do biegania na co dzień, przy czym to, że są wykonane ze skóry naturalnej, spowoduje, że chodzenie w nich będzie wyjątkowo przyjemne, noga nie będzie się pocić, a skóra jest z każdej strony, także świetnie według mnie. Idealny zestaw na 18 stopni, bo tyle dzisiaj mamy i nikt nie będzie na nas dziwnie patrzył, że lato chodzimy na czarno ubrane, wiecie, bo pogoda sprzyja, także tak wygląda moja propozycja na dzień dzisiejszy na 18 stopni.
Dzień dobry, dzisiaj jest wtorek, czyli drugi dzień moich outfitów tygodniowych. Jako że dzisiaj aura okazała się być bardzo łaskawa i samochód pokazywał mi dzisiaj w godzinach mniej więcej 14-15 26 stopni, to taki to i outfit. Ja wychodziłam rano z domu, więc pomimo tego, że niby zapowiadano, że będzie bardzo ciepło, to wiecie, obawa jednak była, dlatego mam na sobie marynarkę, która skrywa kombinezon, który już Wam pokazuję. Kombinezon jest bardzo delikatny, to jest kombinezon z wiskozy. Już obniżamy i pokazujemy. O. To jest coś takiego. Ja wiecie, kupując to myślałam, ślepiec jeden, że to są szminki, ale to nie są szminki. To po prostu są takie graficzne wzorki. To jest bardzo, bardzo delikatne. On oczywiście paska nie miał, ja pasek dodałam, dlatego że lubię mieć zawsze podkreśloną talię. I tak wygląda to w całości. A właśnie, żeby w ramach, wiecie, zabezpieczenia przed jakimiś dziwnymi zmianami pogody było bezpiecznie, to mam tą marynarkę, którą już kiedyś Wam pokazywałam zimą chyba, natomiast ona teraz sprawdza się rewelacyjnie właśnie do takich kolorowych letnich strojów. Tak prezentuje się całość. Kwota za całość 5 zł chyba. Marynarka jest chyba z River Island. Pokaż się. Nie, to jest H&M. To jest H&M. To jest bez metki, żadnej metki nie miało. I tak prezentuje się strój dnia na wtorek w całości. Dzień trzeci, środa. Dzisiaj mamy 18 stopni, także strój adekwatny do temperatury za oknem. I tak, na górze mamy, mogę już powiedzieć, vintage'ową <laughs> koszulę z Solara, która, słuchajcie, sądząc po liternictwie metki, jest z jakiegoś 2000 roku, może. No tak powiedziałabym, bo to pierwsza metka Solara. A ja pierwsze rzeczy z Solara kupowałam gdzieś około właśnie 2000 roku, bo mojej Gabrysi jeszcze nie było na świecie, a ona ma lat 17, także słuchajcie, to już jest prawdziwa perełka i bardzo się cieszę, że ją kupiłam, dlatego że dzisiaj to już ciężko szukać Solara w tak dobrym gatunku jak ten tutaj obecny. To jest czysta bawełna.
Koszula jest kopertowa, jest, zobaczcie, wiązana w pasie tutaj. Jest to przepiękne połączenie zieleni z brązem, takiej chłodnej zieleni z brązem. Pięknie to wygląda. Idealne do opalenizny. Wszystko zresztą latem jest idealne do opalenizny, także. I słuchajcie, zobaczcie, zobaczcie taki mały detal, którego ja zresztą tutaj nie wykorzystałam, bo zapomniałam. Widzicie? A, zobaczcie, ona ma tutaj guziczek. Pomimo tego, że to jest koszula kopertowa i dzisiaj nikt takich rzeczy nie robi, ona ma guziczek, żeby Wam biust nie wypadł, nam biust nie wypadł. Rękaw jest 3/4 z małym guziczkiem. Naprawdę jest idealnie odszyta. To jest taki mały majstersztyk. Ja pamiętam, ile kosztowały te koszule <clears throat> na początku lat 2000, bo miałam okazję wtedy w sklepie, pierwszym firmowym sklepie we Włocławku Solara kupować nie taką koszulę, ale inną. Miałam białą kopertową koszulę i to znaczy nie pamiętam dokładnie ceny, ale pamiętam, to były takie pieniądze, jak oczywiście na moje możliwości finansowe. A dzisiaj, wiecie, mam w sklepie sukienki z Solara 100% poliester i jest to smutne, szczególnie jeżeli wiem, że ta sukienka około 400 zł kosztuje, także łezka się wokół kręci. Także tak. Taka koszula. Do tej koszuli mam białe spodnie, które są bardzo prostymi, zwykłymi, słuchajcie, spodniami białymi. To jest 55% len, 45% wiskoza. Proste, z szeroką dość nogawką spodnie, które mam nadzieję, że to widać, idealnie pasują właśnie do wyższych butów. To jest taka, wiecie, stylizacja na letni wieczór albo na chłodniejszy letni dzień. Tak się to wszystko razem prezentuje. Powiem Wam, że jakość jednej i drugiej rzeczy jest przegenialna, ale przede wszystkim jakość tej koszuli, bo koszula jest po prostu cudowna. Także kochani, to środa. Zapraszam na czwartek. Dzień czwarty, czwartek. Dzisiaj mamy piękną pogodę, także można było założyć coś bez rękawów i dlatego na górze mam taki fajny, dziergany topik, który nie ma żadnej metki, więc nie wiem, jaki jest skład, nie wiem, jaka jest marka, ale bardzo on mi się podoba. Wygląda na nitkę naturalną, ale wiecie, dzisiaj to tak jest, takie cuda robią, że właściwie nie wiadomo. Wygląda na taką bawełnianą albo nitkę wiskozową. W każdym bądź razie, wiecie, to jest niezmiernie przewiewne, niekoniecznie dlatego, że jest z bawełny, tylko dlatego, że jest cały w dziurach. Na dole mam do tego spódniczkę ołówkową z Missguided, która Niczym szczególnym się nie wyróżnia, ani składem, ani wiecie, jakąś jakością specjalną, wręcz <laughs> przeciwnie. Natomiast bardzo dobrze się w niej czuję i uważam, że zdecydowanie lepiej wygląda ona na mnie niż jak sama wygląda. To znaczy, no, schlebia mojej figurze, dlatego ją sobie zatrzymałam. I do tego mam takie jasne, popielate szpileczki z zamszu, które no, są w mojej szafie już od bardzo dawna, ale wiecie, całość prezentuje się właśnie tak, że mnie się to podoba, także dlatego tak to zestawiłam. O, tak bluzeczka wygląda z bliska. Tu jest bardzo ładne takie, wiecie, takie dzierganie, nie wiem jak to nazwać, w każdym bądź razie bardzo duży dekolt, który troszeczkę jednak tutaj zakrywa. Z tyłu wygląda to w ten sposób. Także na dziś taka propozycja na czwartek. Zapraszam na piątek. Dzień piąty, piątek. Dzisiaj, kochani, nagrywamy przy lampach, ponieważ od samego rana tak pięknie leje deszcz, że absolutnie musielibyśmy nagrywać po ciemku. To znaczy ja musiałabym nagrywać po ciemku, a że po ciemku nagrywać nie mam zamiaru, dlatego właśnie lampy. Niestety, lampy, czujemy się jak w grudniu. W każdym razie dzisiaj mam na sobie taką śliczną, mięciuteńką sukienkę z marki F&F. To jest taka bardzo delikatna, mięciutka, ale taka dość mięsista wiskoza. I słuchajcie, zobaczcie, ona ma tutaj takie piękne wiązanie, w którym możecie sobie dopasowywać do szerokości w talii. Tutaj ten wymiar tej sukienki. Ona tak pięknie robi talię właśnie przez to, że jest tutaj to wiązanie i tutaj tak, wiecie, ładnie podkreśla przez to biust. Rękawek jest taki do ramienia w moim przypadku, także taka idealna długość. Tutaj widać wszystko co najładniejsze, takie najszczuplejsze rączki. A tak prezentuje się całość. Ona jest taka zwarta, wiecie, ani nie jest jakoś specjalnie rozkloszowana, ani nie jest wąska i dopasowana, czyli taka idealna do biegania. Tak to się właśnie prezentuje. Mam założone, słuchajcie, takie sandałki skórzane, które kiedyś Wam już pokazywałam, które kompletnie nie nadają się na tą pogodę, ale dzięki Bogu ja jeżdżę samochodem i dzisiaj nie miałam dużo biegania, dlatego po prostu tylko do samochodu i z powrotem. I przyznam Wam się szczerze, że chodziłam w swetrze dzisiaj, w takim długim kardiganie, ale nie będę go na siebie nakładać, bo ja dopiero niedawno wróciłam i on jest po prostu mokry. Dlatego się tam widok suszy, ale No tak to właśnie wygląda. Także 5 dni, 5 stylizacji mamy zaliczonych i więcej nie będzie w tym tygodniu, bo pomimo tego, że miałam plan robić 5 dni, 5 stylizacji, to zapomniałam, że jutro jedziemy po Gabrysia rano. I nie będzie czasu na nagrywanie sobotniej stylizacji ani niedzielnej stylizacji, niestety. Dlatego kończę na dniu dzisiejszym, a następnym razem będzie to już 7 dni i 7 stylizacji, bo no po prostu siła wyższa. W tym tygodniu się nie uda. Także ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za tych 5 dni, w których towarzyszyliście mi każdego dnia. Mam nadzieję, że było fajnie, dość różnorodnie i nawet przekrój pogód od 13 do 26 stopni był, także było dość kolorowo. Myślę, że Wam się podobało, bo ja się ubawiłam kręcąc codziennie po przyjściu z pracy, bo rano to nie mam czasu, wiecie, ale po przyjściu z pracy tylko cyk, kamerka i kręcimy. Także format mi się bardzo podoba, jeżeli się przyjmie, to pozostanie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, buziaczki. Pa, pa!